Cześć, witajcie, tutaj Xalion, a to jest kolejny odcinek serii O M S I dwa. No i znajdujemy się, tak jak zapowiedziałem, dzisiaj w Warszawie na linii sto czterdzieści dziewięć, e, dzisiaj już w e, Urbino dwanaście, co prawda nie malowaniu warszawskim, ponieważ zapomniałem takowego ściągnąć, e, mam już linka i tak dalej, tylko po prostu no, wypadło mi z głowy, tak? Mm, aż już się wziąłem za nagrywanie, to pojedziemy sobie takim, powiedzmy, zastępczym. E, no więc co, odpalamy sobie wszystko, ponieważ odjazd już mamy za trzy minutki. Także trzeba by się sprężyć. Wszystko sobie tutaj, e, porobimy. Tylko mam za nisko, za niskie ciśnienie w układzie. Ale to się da zaraz zmienić. Teraz sobie w sumie mogę, e, klimę włączyć, ponieważ, e, jest dwadzieścia pięć stopni w autobusie. E, no i co? Myślę, że ustawimy sobie tutaj linię, tak. Eee, dobra, na groty. No i co, ruszamy, tak? Ojej, biegu nie wrzuciłem. No i lecimy. Tutaj ta klima jest strasznie, strasznie, e, głośna. Niestety. Ale no ja już na to niestety nic nie poradzę. Minutka do odjazdu. Ludzie się schodzą. Bardzo dobrze. Pół minutki, także... O, patrzcie, co tu podjechało. Panie, to jest dworzec. Tu nie można tak jeździć. Halo. No nic. Do rozsądku mu chyba nie przemówię. A tymczasem chyba już można powoli ruszać, tak mi się wydaje. Sobie zamykamy, to już nikogo nie ma, nigdzie nikt nie nadchodzi, także lecimy sobie. Linia sto czterdzieści dziewięć do groty. Nagrywam to drugi raz, ponieważ mm, źle pojechałem. Tylko najlepsze jest to, że źle pojechałem po raz pierwszy. I co? I źle pojechałem zaraz po chwili po raz drugi. Także jaja straszne, nie? Pojechałem pierw na wprost, a później na lewo. Straszne rzeczy się działy.
Aber fahren Sie mal vernünftig hier.
Jakiś gościu już na mnie chciał chyba sobie ponarzekać. Chcesz, to możesz wysiąść zaraz.
Hallo.
Halo, cześć. Ej, bo im, im jest troszeczkę chyba za zimno, tak mi się wydaje. siedemnaście stopni, no to dwa na dziesięć. Tym bardziej, że na dworze dwadzieścia pięć to oni się tam rozchorują mi. Zresztą tak jak ja, bazując po moim głosie, tak. Także jeżeli, jeżeli chcecie podnieść moje morale, zachęcam do łapek do góry. Tak. Dobrze. Uuu, tutaj coś dużo ludzi chyba będzie wsiadać, wam mówię. Tak myślę przynajmniej. Czy może to nawet nie wszyscy będą wsiadać ogólnie, nie? Poczekamy sobie tutaj akurat do czasu odjazdu, zobaczymy, czy będą wsiadać, ale chyba nie. Bo już by czekali w sumie. I nikt z tej grupki nie będzie wsiadać. No i nikt nie wsiada, także można. Można ruszać. Tutaj w pewnym momencie ta trasa jest troszeczkę źle oznaczona i to jest dokładnie na tym skrzyżowaniu. Eee, po prostu nie ma znaków. Osobiście po prostu domyśliłem tak, że trzeba jechać na wprost, ale gdyby mm, faktycznie były tutaj znaki, po prostu jedna głupia strzałka na wprost, to już by się człowiek mm, nie zastanawiał, czy dobrze jedzie. No i dobra, czekamy sobie. Ej, bo oni mi się tutaj dosłownie rozchorują, nie? W tym autobusie. Pewnie chcieliby się schłodzić, ale później będą skargi. A, bo ten kierowca i ten kierowca to strasznie zimno miał w autobusie. Numer dwieście dwadzieścia trzy, e, numer boczny. No i kurde, ja chora byłam później. Tak będzie. Tak będzie. A później kary, zwolnienia. Heh. Lecimy dalej. No troszeczkę sobie nadrobimy, bo mamy minutowe opóźnienie.
Zapraszam na pokład. Czy ja przypadkowo wcisnąłem te drzwi? No. To lecimy dalej. A mnie pan kurczę nie chciał puścić. Chyba mu się zapomniało, że w terenie zabudowanym powinien mnie puścić, no. Co za baton. O Jezu, dobra. Tutaj będzie trzeba chyba ich troszeczkę porobić. Ponieważ tu się zrobił taki korek, że on się już sam chyba nie rozkorkuje, wam powiem. Także jeżeli nikt się nie ruszy nawet na tej sekwencji e, świateł, to niestety chyba będę musiał ich przepchnąć. <clears throat> A że tak się chyba właśnie dzieje, patrzcie. No już sobie ten jedzie, spoko. Może... Ej, ruszyły bez kitu, patrzcie. Ale jaja. Ale nie skręcają. Nie podoba mi się to. Bardzo mi się to nie podoba. Zaraz zobaczymy na drugiej sekwencji. A jak nic nie, nie, nic to nie da, takie czekanie, to jedziemy, ahoj. Są tylko głupie boty, tak? Które, którym się włączyło większą częstotliwość ruchu i głupieją, nie? Odbija im. A teraz się ruszyły te. To nawet może coś z tego wyjść. Znaczy najbardziej przeszkadza ten. Ale patrzcie, tu się już troszeczkę koreczek rozbija. Dobrze, bardzo dobrze. To jednak może pójdziemy na realne zachowanie i założymy, że to od tego się zrobił korek, bo są szybkie światła. Na następnych już powinniśmy przejechać, ale to jeszcze się zobaczę. Nie bądźmy tacy pewni. No nieźle, nawet się nie spodziewałem, że aż tak mnie złapie korek. Pierwszy raz, odkąd zwiększyłem częstotliwość ruchu. No nieźle. Dobra, zaraz dla mnie będzie zielone. W końcu Warszawa, tak? Korki muszą być.
O, widzę, że przejechałem. No spoko. Ciekawe światło, skoro opuszczałem tylko dwa samochody. Karygodne, karygodne. Aż sobie koszulkę poprawię. Ciekawe, jaki za mną jest korek. He, jebitny. No, nieźle tutaj sobie narobi opóźnienia. No, nieźle. Dzieje się, że tak powiem. O, teraz ja. Dawaj, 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 gościu, dawaj tą taksówką, grzej pan! Panie, grzej pan! Bo ja nie mam czasu. Szybko, batonie. A, papa, jak poszedł po tym, po ludziach! No prawie, po przystanku. Oj, oj, oj. Chyba się na mnie pasażerowie obrazili. Za spóźnienie. No korki państwo, moi drodzy, no ej, nie, ktoś wsiadł, dobrze. Wsiadają, dobrze. No to teraz trzeba dać czadu naprawdę. Chociaż i tak ta linia się zaraz kończy. Po prostu to jest taka okrężna trochę linia. Chyba już tutaj do mnie nie będzie nikt w ogóle wsiadać, bo... Ym, uznali, że lepiej będzie chyba jak się przejdą gdzieś. Ale no nic no. Takie życie, takie życie. Ważne, że ci co chcą ze mną jechać, to już są w autobusie. A że korki, no cóż no. E, wsiadają jeszcze, dobrze. Tak, wsiadają to fajnie.
Hallo.
Halo? Jeszcze się odzywają do tego, kurde. Nie obrażeni. Za spóźnienie, także bardzo dobrze. To jest w ogóle godzina czternasta czterdzieści cztery, no nieźle.
Nikt nie wysiada. Można jechać dalej. Co jest? Bo symulacja musi być zachowana. Oprócz tego, że mam wyłączone kolizje, ale to akurat jest normalne, bo w tej grze boty są za głupie, żeby włączać im kolizję. Szczególnie na mapie Projekt Białystok. Także tam jest naprawdę tragiczne. Tragiczne zachowanie botów. Tragiczne. Nikt nie wsiada, nikt nie... Znaczy nie, wsiadają, wsiadają, dobrze, wsiedli. O, puścił, dziękuję so much. Podziękujemy oczywiście. Trzeba być kultura-, kulturalnym na drodze. No i tutaj e, akurat się, jak się jedzie w tą stronę, to się właśnie wyjeżdża tutaj z naprzeciwka. A tak to się tutaj jedzie, jedzie takim kółeczkiem, żeby móc wyjechać bezpośrednio na przystanek Groty. Tutaj sobie jeszcze jest ta Podkowińska cała. Znaczy tak mi się kojarzy. Później jest jeszcze, jeszcze jakiś przystanek i wtedy są te całe groty. Nic nie jedzie. To jeszcze ludziki wsiadają. Bardzo dobrze. Cztery minuty opóźnienia, no ładnie. Ładnie sobie teraz porobiłem. Tutaj sobie będziemy chyba jakoś tak na lewo skręcać, tak ostro bardzo. I chyba to już nawet będzie koniec. Jeszcze iskry zero dwa na żądanie.
No, nawet nie trzeba kierunku. Wysiadają. Jeszcze tutaj ktoś sobie stanął sobie. Halo, proszę pana, przy drzwiach się nie stoi. Może pan się obalić, jak będę na przykład ruszać. E, widzę, że droga jednokierunkowa, to ja sam mogę jechać środkiem. Mieć wyjebane tutaj. No, tekstury ja się pytam, gdzie są.
Mir fällt der Scheiße.
O Jezu, to się panikujecie. A mówiłem, żeby nie stać przy drzwiach, batony jedne. Mówiłem ci, mówiłem ci. Trzeba było słuchać. I teraz chyba już faktycznie ostatni będzie. Jeszcze nie, kurde. To, to ja, to ja pozapominałem, gdzie są jakie przystanki, bez kitu.
Hallo.
Halo, halo, cześć. Tylko ten baton został, no. On coś kombinuje, mówię wam, on będzie chciał wymusić ode mnie odszkodowanie. A ja się nie dam, bo ostrzegałem. No i teraz już faktycznie koniec jest. Co tutaj zaparkujemy. N D! Także w tym odcinku to byłoby na tyle. Dzięki wielkie za uwagę. E, widzimy się w kolejnym odcinku, kiedy to sobie e, będziemy jechać jakąś tam inną trasą na projekcie Białystok tym razem, mm, czy tam na fikcyjnym Białystoku. Tu albo tutaj, zapomniałem już. E, także no cóż, do zobaczenia, trzymajcie się, łapki do góry, mile widziane. No i papatki!